Bonsoir kochani, Krzysiek z tej strony, Krzysztof Jędrzejczyk na kanale Kolorower. Dzisiaj, pod koniec kwietnia 2023 roku, pokażę Wam krótką migaweczkę z jednego z najpiękniejszych punktów widokowych w Nicei, któremu poświęciłem już jeden ze swoich filmów, ale wiem, że lubicie krótkie materiały i treściwe, dlatego dzisiaj bohaterem jednym, jedynym tego materiału właśnie będzie Mont Boron, park rozpoczynający Niceę od strony wschodniej. Jak sobie wpiszecie na mapę Mont Boron, to na pewno traficie na ten punkt i traficie na niego, szukając polecanych punktów widokowych w Nicei. Ja jestem już praktycznie przy samym jego, tym najważniejszym miejscu właśnie, gdzie podziwia się zachody słońca, zachód słońca jeszcze za jakimś półtorej godziny. Ja dzisiaj za bardzo nie mam czasu na niego czekać, ale jakiś początek mogę Wam jedynie pokazać, natomiast warto się na tym punkcie pokazać. Jest on osiągalny rowerowo, to jest jakieś 200 metrów niecałe nad poziomem morza. Pójdźmy sobie, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, bo bardzo atrakcyjne jest to miejsce i jest miejscem, tak jak mówiłem, spotkań niekoniecznie turystów, bo turyści często tutaj nie docierają, bo to jest ten dalszy tak jakby punkt widokowy. Nie wszyscy aż tutaj w swoich spacerach docierają, natomiast warto. Ja ze swojego Antibes mam tu 25 km do przejechania. A no tak z promenady Anglików, no to jest, nie wiem, z 5 km. Dojeżdża tutaj także autobus. Bez problemu znajdziecie na przykład na stronie Lazurowego Przewodnika informację, jakim się to autobusem dostać. Tu mój autobus Lazurower dostał się bez problemu, on już tutaj był nieraz, natomiast zobaczcie, jak piękna perspektywa Nicei rozpościera się z tego miejsca, jak piękny widok na morze także możecie obserwować. Widać lotnisko, widać wzgórze zamkowe, widać port, stary port nicejski, przy którym jest cafe du cycliste. Widać także góry ponad Niceą, no i wiadomo, dużo ludzi tutaj obcujących sobie przyjemnie z naturą w ciszy, spokoju i z pięknych, naprawdę pięknych okolicznościach przyrody. Zobaczcie te schody, którymi szedłem. Tam są ławeczki, można sobie z tych ławeczek spokojnie tutaj obserwować. No, super też miejsce na wieczorne jakieś delikatne piwko, tudzież winko, rosé, różowe, francuskie. No jedno z moich ulubionych miejsc w Nicei, zwłaszcza właśnie w okresie wiosenno-letnim, kiedy to słońce bardzo późno zachodzi, bardzo długo przygrzewa. No a potem jak komuś tam się troszkę jeszcze, że tak powiem, nie wyczerpią bateryjki na ten taki rozrywkowy mood i nastrój, to można sobie zejść niżej. No i tam kontynuować wieczór na promenadzie, na plaży, co prawda kamienistej, ale plaża też bardzo żyje Właśnie, no tak powiedzmy od połowy kwietnia się tam bardzo ożywia ruch i można sobie samemu rozkręcić imprezę albo dołączyć do jakiejś istniejącej, jakiś robal mnie tutaj dopada. Także Mont Boron, przyjazny zarówno rowerzystom, jak i pieszym, tym także pieszym, którym się nie chce podchodzić tej górki, jak wspomniałem, autobus tutaj dojeżdża, także zdecydowanie, zdecydowanie jedno z miejsc wartych odwiedzenia na wakacjach tych kolarskich, ale tych takich cywilnych tak zwanych, jak my to kolarze lubimy mówić. Także polecam z całego serca Park Mont Boron, park rozrywki, park pikniku, park do podziwiania i adorowania natury. To byłem ja w tym treściwym, króciutkim odcinku. Krzysiek Krzysztof Jędrzejczyk, Kolorower. Zapraszam na wakacje na Lazurowe Wybrzeże.